Wjeżdżając do Szkocji spodziewalibyście się raczej czegoś takiego. Albo takiego. Ale na pewno nie tego. No ale po kolei, bo jak my się tu w zasadzie znaleźliśmy i co to w ogóle za miejsce? Co za piękny poranek! Szkocja w najczystszej postaci.
Wyjechaliśmy z Anglii i od razu taka cisza, spokój i mega klimacik.
Po naszych duchowych uniesieniach w środkowej Anglii ruszyliśmy dalej na północ. Najpierw w kierunku Carlisle, a potem przekraczając już szkocką granicę na Lockerbie. Mgły, bydło, owce, bażanty, drzewa zdrowe i tylko posłuchać tych ptaszków.
I zając.
Całą noc przespaliśmy elegancko, było mega cicho.
Aż za cicho, bo cały czas tak się nas nasłuchiwało.
Aż normalnie się czułem, jakbym był w tym pokoju próżniowym takim. Nie?
No. Ale oni szybko też jeżdżą, nie?
Highway maintenance.
A ja mu zrobiłam cześć.
Nie? Jak w pokoju takim próżniowym.
Tak.
Aż było, ty aż powiedziałaś, nie, że ja muszę chyba sobie coś włączyć, bo tu jest aż za cicho.
No. No bo ja cały czas nasłuchiwam, a to lodówka włączyła się, to już mówię, o Boże, jakiś samochód podjechał. A to wiecie, coś tam zawsze pstryka.
Jezu, te miejskie mózgi nieprzyzwyczajone do takich warunków.
W ogóle. No bo u nas też jest w sumie cisza, ale i tak tam z oddali coś zawsze słychać jakiś szum aut czy coś. A teraz po prostu tylko woda, ptaszki.
I głęboki oddeszek.
No okej, ale jak pośród tych pastwisk i lasów znaleźliśmy się nagle pod mega buddyjską świątynią?
Niestety nie można do świątyni z psem wchodzić, także musieliśmy zostawić Orionka w kamperze. Idziemy sami. Starzy mają wychodne.
Wkręceni w fotografię analogową staramy podpatrywać się tych lepszych. Tych wiecie, takich, od których warto się coś nauczyć. I tak trafiliśmy na kanał Kyle'a McDougalla, który nie dość, że jest fachowcem w temacie, to wybiera też bardzo ciekawe miejscówki na zdjęcia. Pod koniec burzliwych lat 60., gdzieś pośrodku szkockich wzgórz i mgieł, dwóch tybetańskich mistrzów duchowych zrobiło coś, co w tamtym czasie mogło się wydawać szaleństwem. Założyli pierwszy buddyjski klasztor na zachodzie. Nazwali go Samye Ling na cześć najstarszego klasztoru w Tybecie i jak się okazało, nie był to kolejny modny azyl dla hipisów szukających oświecenia wśród dymu kadzideł, ale coś znacznie bardziej autentycznego. Duchowa latarnia postawiona w miejscu, gdzie nikt by się jej nie spodziewał. Swego czasu nauki pobierał tam m.in. Leonard Cohen, a David Bowie, jak przyznał w jednym z wywiadów, medytował tam tak długo, że o mało co nie został mnichem. No, byliśmy już na takiej prawdziwej brytyjskiej wiosce w kościele. No to teraz zobaczmy coś innego. Tym bardziej, że no naprawdę jest to...
Jest to
No pasuje to tutaj jak świni siodło.
coś w ogóle. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Będąc takim kolokwialnym. Mamy załadowanego tego Kodaka Ultra Maxa i
400.
śmigamy.
Chodź, ci coś pokażę, nie? To jest mocne. Kumaj tu. Patrz, tu jest cała galeria i tu ludzie chowali swoje zwierzęta ze zdjęciem. I patrz, masz wszystko opisane. Moses 2011-2025.
Patrz, 19 lat miała ta kotka. A tu ludzie też.
No kurde.
No i takie ładne zdjęcia, nie tak jak u nas, jakieś takie, wiesz, nie wiem, z dowodu osobistego <laughs> dawają na TT, nie? Patrz, nie, że wiesz, z kotkiem ukochanym albo coś.
No. Podczas naszych odwiedzin w tym miejscu na każdym kroku czuliśmy się bardzo mile widziani. W pewnym momencie zdecydowaliśmy się nawet na dużym spontanie wejść do jednej ze świątyń. I jak się okazało, nie byliśmy tam sami. Wchodzimy. Jezu, jakie to jest w ogóle doświadczenie, nie?
No.
Ja się w ogóle nikogo tam nie spodziewałem, zacznijmy od tego.
Ja też nie.
A siedział gościu w kompletnym bezruchu, w jakiejś głębokiej medytacji.
To zupełnie w ogóle oni tak duchowo bardziej, nie?
Oni w ogóle są z innej gliny ulepieni ci ludzie.
No ale chodzi o to, że oni tak duchowo bardziej przeżywają tą wiarę, a nie my to tak bardzo się uczymy po łebkach, że tak powiem.
No.
A oni rzeczywiście to tak, wiesz, sam z sobą, a nie, że potrzebujesz, wiesz, jakiś tam nie wiadomo czego.
Szok. Potrafię zrozumieć, że idzie się w to nieźle wkręcić.
Absolutely amazing.
Chyba musimy iść, pojechać do takiego kraju, gdzie tak rzeczywiście właśnie na co dzień można spotkać takich mnichów z tego Tybetu.
No. To by było naprawdę
Wow.
szok. I wierzcie lub nie, ale ta miejscowa ma w sobie naprawdę taką aurę, że obojętnie czy wierzysz w coś, czy nie wierzysz, to raczej nie wyjdziesz stamtąd obojętny. My byliśmy tak oczarowani tym miejscem, że ciężko nam było nawet sklecić jakieś sensowne zdanie, które podsumowałoby jakoś fajnie tą wizytę. Jednak dobrze, że oprócz słów dysponujemy też innymi środkami przekazu.